Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalny, skuteczny i godny zaufania.
Dobra, zamknij kurwa ten pysk i rób tego live'a na YouTubie! Nie obrażaj mnie kurwa, bo jesteś kurwa takim samym śmieciem kurwa jak ta twoja laska kurwa!
To popchnę. Okej. No to idziemy.
W zasadzie może nawet lepiej, żebyś ty to dostał.
Ale ciach.
Andrzej Gaz na matwie, kurwa.
Zjedz to ja tutaj jak w Minecrafcie.
Say no more.
O. Idealnie. A możesz rzucić jedną?
Mogę rzucić ją jako szczepem, nie?
Cook's dead and I don't feel anything.
Masz.
Hello?
Jakąś misję wziąć. <laughs> Wszyscy jesteśmy w celach teraz. Widzisz to? <laughs> Widzisz tego chłopa przy drabinie?
A może ten... Nie, no ma. Lewy, prawy? E? Q? Nie wiem, nie mam pojęcia.
No E. E to jest nie, to nie jest E.
To się nie mogło lepiej skończyć.
Ale może być, to brzmi trochę, jakbyś nie chciał.
It's my friend, it's noob, it's don't play, it's my friend, so bo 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 bo. Yeah, جنجان, معلوم جنجان, جنجان.
Co oni pierdolą?
Na translate sobie tłumaczy, nie? I czyta z translatora.
A to co wy gracie, że ten...
Sea of Thieves.
Ale na multi?
No to jest...
It's my Discord.
No.
It's my Discord.
Done.
It's my Discord, okay?
Wow, stary poleciał.
Kurwa! Ogólnie nie trzeba myszki, więc jak wykatapultujesz teraz, to lipa.
Nie, nie, nie.
Nie, kurwa, nie. Ty Maniek, co to kurwa jest? Jakimś szczurem gram, kurwa.
Tak se kurwa zagrałeś?
Nie robiłem 13 długów właśnie.
A potem nie o boosta. Mało, bo gniotek pękł w salonie.
Podjebałeś mi gablotę za karę jak szmata.
Okej.
Jest.
<laughs>
Szybki ruch do ściany, nie? I już go miałem w garści i tak trzymałem go po prostu, bo się bałem. Bałem się ruszyć w jakąkolwiek stronę, żeby nie wyleciał. I tak trzymałem go z 5 minut. Z samą miotłą. No i potem w końcu zacząłem go tą miotłą po prostu atakować, pchać, nie? No i ostatecznie mówię, zdjąłem laczka i jak już byłem no, na tyle pewny, po prostu pewny, że się już nie będzie mógł za bardzo ruszać i mi uciec, to wziąłem laczka i go cios kończący. Walka była naprawdę zacięta. Zwroty.